Siema, siema, z tej strony Dragor i witam was w dwunastym odcinku z Igrzysk Śmierci. trzy, dwa, jeden. Kurwa! U! Kurwa! Moje, dobra. Spierdzielamy. Fuck, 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 szybko, szybko, uciekamy, szybko. Dawaj, dawaj na górę. Fuck. Wow, laguje mi coś. Nieważne. Okej, pamiętam, że na tej mapce grał Vertez i Pabel. Z tego co pamiętam. Ale co tu dalej? Nie, nie wiem, co tu się będzie działo. <laughs> O! Goni mnie! Fuck! Proszę tylko mnie nie zabijać. Okej. Czekajcie, może troszkę te dźwięki ściszymy. Dobra, żebyście mnie, moje pierdzielanie lepiej słyszeli. Okej, co my tutaj mamy? Skrzyneczkę poproszę jakąś. O! Fuck yeah, fuck yeah! Zawsze coś, jakieś jedzonko, prawda? Dobra, lecimy na górę. Eee, fuck! Spider! Fuck! A wezmę go z hitu, będzie szybciej. Uuu! Fuck you! Bitches! Fuck us! Fuck us! Ogień! O! Skeleton. Ile szkieletów? Ja pierdolę. Jak mnie zobaczą, to jestem w dupie. Hmm. Dobrze, że spoko, że tu nic nie ma. <gasps> O, skrzynka. Uuu, yeah! Ja pierdolę. Jak mnie zobaczą, to jestem w dupie. <gasps> Paka! Fuck, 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 fuck. Okej. Udało nam się spierdzielić. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Dobra, mamy miskę. Będziemy mogli sobie zrobić zupkę grzybową. Zostało nas jeszcze troszkę. jedenastu dokładnie. Dobra, lecimy sobie do domku, nie wiem gdzie. Oho, dobra, tu nic. Fuck, tu nic. Ej, no, o, sojusz, kurwa, sojusz, sojusz. Ja! Zaraz wracam. Da, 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 da. Okej, moje mysie pysie, jestem z powrotem. Okej, no i co my tutaj mamy? Opa, Gangnam Style, what the fuck? A tak a propos, nie wiem, czy widzieliście, ale tak a propos mam nowego skina. Haha, yo, yo, yo. Okej, sramy na te skrzyneczki. Chociaż może pokusimy się na tą pierwszą. trzy, dwa, jeden, zero. Wow, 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 wow. Ej, kurwa! Nie wziąłem. Ja pierdolę. Wow. A jakie f-, jakie nuby! Ja zostawiłem. Motherfuck. Z komentu, tak?
Dobra, ja tutaj wyciągnę sobie szybko mieczyk. Tak, dobra. Jakby co, to ich zdejmiemy od razu. A teraz oni uciekają. Ho, ho, boją. Patrz, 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 patrz. Patrz, jak uciekają, patrz, patrz, patrz. Jakie pierdy. Hu. Patrz, patrz, patrz. O, jestem homo, będziemy się bić. Ho, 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 ho. A ja tu mam miecz. Miecz przeznaczenia. Pokaz. Co jest? Ej! Fucker. O ty gnoj. Przede mną nie uciekniesz. Hej, przecież dostał. Dostał hit, hiciorem. Dostał. Gdzie nuberzie? Hehehe. A w piecykach raczej chyba nic nie będzie. Spadamy na górę. Fuck. Nie mam jedzonka. Ale nie wiem, czy złoty jest lepszy niż yy, kurwa drewniany? Nie wiem, nie ogarniam tego jeszcze za bardzo. Piszcie mi w komentarzach, moi mili, czy to jest lepsze, czy gorsze. Złoty od drewnianego, czy drewniany od złotego, jak tam kto woli. Okej. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Już przeszukane. Szybcy są. Fuck. Nic nie ma. God damn it! Shit! Fuck. Dobra. Spierdzielamy na górę. Zobaczymy, może tu coś będzie. O, tutaj jest jakaś... Oj. Tam jest gnój, tam jest gnój. Cicho, cicho, cicho. Dupa. Chodźmy tutaj. Dupa? Where is this fuck? Te skrzynki. Shit, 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 shit. Pozostało dziewiętnastu graczy aż. Ole w pizdę. Sojusz, kur... O, ja pierdolę. Nie mają drewniane miecze. Fuck. Fuck. Oni mnie zabiją. Fuck. Dawaj, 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 w pizdę mój skinku, dawaj, dawaj, bądź szybkim ziomalem. Ziom... Szybko, ucieka. Ja pierdolę. Jezu! Hej, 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 tu są kolejni fagaski. Hu, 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 hu. What the fuck? No nie wiem nawet, czy oni mnie gonią, czy nie. Nie. Fuck. Dobra, cicho, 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 cicho. Spierdalamy. Tylko tak po cichu, cicho, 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 cicho. czternastu już pozostało. Lol. O, tu jest skrzynka. Spoko.
Wow. What the? Cholera! Biegnę, biegną. Nie wiem, nie widziałem nikogo niby. Dobra, zostało trzynastu. Jeśli nawet dojdziemy do finału, to będzie zajebicie, haha. Aha, cholera, nie mogę sprintować. No to jestem w, trochę w dupie. Fuck. Okej. Zobaczymy, gdzie wy jesteście. Nikogo nigdzie nie widać. Jakąś skrzyneczkę by pasowało. Zaraz mnie ktoś od tyłu weźmie, nie? W dupsko powali. Mieczykiem swym obesranym żołędziem. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Czyżby zbliżamy się na spawn? Yes. Dobra, spoko, może jakieś skrzyneczki. Coś tam ktoś nie przeszukał, jakieś ten mięsko by się przydało, jakieś fuck. Hmm. Fucking. Jest, pozostało, znowu jedenastu graczy pozostało, no. No, no normalnie, no normalnie nioch. <gasps> Fuck. O, on ma tylko wędkę. Okej. Nic. Nothing. Chodźmy tak, może będzie lepiej. Nothing. A pod te co, co mamy wpływać? Niby, żeby tam wejść? O lol. Oh my. Okej. A w sumie tu jestem bezpieczny, jak ktoś wpłynie, to i tak jest w dupie, bo ja go zaraz zabiję, nie? A w sumie nie chce mi się czekać. Hu, wypływamy. Dobra. Pozostało ten, dziesięciu graczy. O, nice, tu jest jakiś domek. Może tam się wbijemy. Chociaż będzie ciężko bardzo. Fuck. Hmm. Chyba że od góry. Ale to nie. To będzie zbyt ciężkie. Ta mapka jest ła, strasznie rozbudowana i strasznie ciężka. Dlatego jest tu strasznie dużo przestrzeni. Ciężko, ciężko po prostu grać. Wiesz co, wiecie o co chodzi, tak? Szym, Szym ziom opuścił arenę. Minecraft Aftyś wygrał grę arena numer siedemnaście. Wiecie co, jak się coś będzie działo, to gramy. To ja powrócę. Spoko, powracam, tak, zabili mnie przez te pięć sekund, zaszli mnie od tyłu, rozumiecie to? Ja tego nie rozumiem. Kurwa, rozglądałem się, przecież nikogo nie było. A tu nagle dupa. Jechał do remizy i przypierdolił supa. Dobra. Ym, Tak jak powiedziałem, zaraz dołączymy do jakiegoś kolejnego, także ja się zaraz z wami widzę i yo. Dobra, jesteśmy z powrotem i ciupiemy sobie dalej. Jesteśmy na tej mapce, którą w miarę jako tako ogarniam. Wow. Nie! Nie, nie, nie. Fuck, fuck. To jest mój domek. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. A poza tym walę ten domek. Dobra, może gdzieś indziej też pociśniemy. Dobra, to jest ostatnia mapka, którą tutaj przechodzimy. Mhm, tam jest skrzynka, tylko jak się tam dostać, to też jest pytanie bardzo, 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 kurwa ważne. O, super. Fuck. Czekajcie. Jest! Wow. O, aż się spociłem, jaki żal. Okej. Wow. Wow, ledwo, ale jakoś. Co? Tu się otwiera? Niby? Fuck! Wow! Okiem się szczeliłem o mikrofon. Fuck! Mm, czekajcie. Mm, tu są jakieś drzwi. O, tam jest jakaś skrzynka. Wow. Wow! No, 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 no. Nie. Kurwa. Nie chcę zginąć, kurwa. Nie chcę zginąć, nie chcę zginąć. Fuckaj się! Jak wyjść z tego cholernego miasta? Jasna cholera. Fuck. Tam są jakieś przejście. Fap, faperzy. Fap, fep. Fop, fop. Nie, no goni, nie? Kuh. Jestem w dupie. Jest jakiś gościu, już przeszukuje, coś tam ogarnia. Dobra, dajcie mi miecz, to ja ci pokażę. Szmato, kogo tu się gdzie goni, a nie. Prujemy do tego domku. Nie. Fuck. Aha. O nie. Czemu każdy ma E Q oprócz mnie? No proszę was, bez kitu. Nie. Nie, nie! Rozejm. Rozejm, kurwa.
Nie. No wale, ja pierdolę. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Albo jeszcze ósmy, zobaczmy, czy jest też fajny, czy nie za bardzo. Aha, tak, jak zwykle lecimy w przestworza. Nie wiem właśnie dlaczego tak mam, czy to serwer tak laguje, czy po prostu nie wiem. Do, jak, jak się zacznie, to ja wrócę. Dobra, jestem z powrotem, to będzie ostatnia mapka. Ale tak już na serio. <laughs> Ho, ho. No, dziewięć, osiem. To jest ta mapka, którą nie za bardzo za nią przepadam. No ale jak już jest, to pociśnijmy w nią troszkę. Wow, super. Fuck. Dobra, lecimy od razu. Nie wiem, minimapkę mam, także możemy gdzieś pocisnąć. Jabłka są. Żarełko jest. Yy, mieczyk jest, także coś tam zawsze możemy. O, crafting table. Może tu będzie jakaś skrzynka. Dupa. Mm. O, faperzy. Faperzy lecą, lecą za mną. Fuck, fuck, fuck. Ale te nowe dźwięki w jeden cztery dwa to po prostu są żałosne, wam powiem. Biegniesz po piasku i jakieś... What the fuck? O kurwa. Fuck us. Wow! Ej! Huh! Fuck! On da radę tam? A czekajcie, jak wyjdzie gnój, to go zdejmę. Wyłaź, kurwa, cwaniaku. Zapraszam. Chyba że wyjdzie z innej strony i mnie zabije, tak? Wow! No, przecież go biję. A, prędzej. Okej. A, nie ma sensu. Tamtego już pewnie zdjęli. O, faper, faper. Ej, ty, sojusz? Sojusz? Spoko. Uuu! Jaki gnój! Fuck! No sojusz, kurwa, ci pokazuję. Jezu, co za debil.
Czekajcie, niech mi się życie zregeneruje, tylko pociśniemy może trochę. Wątpię, ale pociśniemy. <laughs> No, regeneruj się szybciej, ja pierdolę. Sorry, że przeklinam, ale fuck. No patrzcie, no patrzcie, jaki faper. Jeszcze dwa serca, no szybciej. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, faper mi zniknął. Where is faper? No i zostało nas jeszcze aż piętnastu, oh my god. Dobra, where is this fucker? Faper, faper, faper. Faper! No i uciekł. Jest. Jest. No i co, nubie? Fajnie? Miło ci było? O, ale tutaj tych nasrało. Ej, fuck you. No przecież was biję. No super! Czy jestem w stanie... Wow, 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 szybko, zakładajmy to szybko, kurwa nasi. I teraz ich ciśnijmy. Wow, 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 to było niezłe. Jeszcze raz może tak. Fuck! Tam są fajne itemy. Czekajcie, niech nam się życie zregeneruje. Co my tu jeszcze mamy? Spodenek nie mamy. Zupka za to, to, to. Hełm, no to z dupy. Jeszcze spodenki no by się przydały. Idziemy jeszcze raz. No, na parze. Kurna, jakie lagi dziwne. Hej, no fuck you. No właśnie. Bierz to wszystko. Bierz, bierz to wszystko! Czemu ich... Czemu ich nie mogę cisnąć? Mm, epic hardcore będzie. Jest! Wow! No to teraz było piękne. Wow! Nieźle. Napra... Ej, mięsko mi znikło. What the fuck? What the fuck? What the? Ej, fuck you, no. No. Ej, ty kurwa.
Dobra, nieważne. Teraz to mogą naskoczyć i obtoczyć. Zjedzmy sobie, najwyżej się zatrujemy. Zatruliśmy się, ja pierdolę. Dobra, tam jest jakiś fap, fapuch, nawet dwóch fapuchów. Idziemy po nich. Jasne, że idziemy po nich. Dobra. A można zjeść jakieś ten mięsko i to będzie normalne. Już wtedy będziemy normalni. Dupa. Nie będziemy normalni. Patrzcie, patrzcie, tam jest dwóch fagasów. A że jest sześciu, no to zabijemy dwóch, no to będzie zajebiście. Ho, ho, dawaj. Ciśniemy, ciśniemy gnoj. Ciśniemy, ciśniemy gnoj. Aha, aleśmy pocisnęli. Tak mnie zlagowało, że pocisnąłem, ale siebie w kiblu. Okej, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Spodobało i więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Zboczeńcu. <laughs> Komentujcie, subskrybujcie, łapeczki w górę. Widzimy się w trzynastym. Mam nadzieję, że e, się spodoba. Trzymajcie się i yo!